Witajcie! Przychodzę dzisiaj do Was z kolejnymi propozycjami zapachów na wiosnę i na lato. Dzisiaj będzie tak trochę zielono, niebiesko, niebiesko, zielono. No i w jednym troszkę więcej kolorów. Jeżeli jesteście ciekawi, cóż takiego dla Was przygotowałam, zostańcie koniecznie ze mną. Pogoda nas nie rozpieszcza, za chwileczkę znowu zacznie lać, boli mnie głowa, ale tak sobie pomyślałam, dlaczego nie nagrać dzisiaj tego odcinka? No właśnie, dlaczego nie? Humor mi, przynajmniej osobiście, zawsze, mi osobiście, pięknie to brzmi, <laughs> humor mi zawsze poprawiają perfumy, rozmowa na ich temat, chwalenie się nimi i pochwalę się niektórymi flaszkami dzięki Wam, ale powoli, po kolei. Mam tutaj kilka flakonów i kilka odlewek. I zacznę może od tych odlewek. Będę pokazywała Wam przebitki, jak te flakony wyglądają, żebyście mogli sobie popatrzeć. I zacznę od zapachu absolutnie dla mnie wyjątkowego, z uwagi na to, że przypomina mi takie bardzo parne, upojne, wilgotne lato, w którym czuję maciejkę. Tak wyglądają te kwiatki, dla tych, którzy się nie orientują. Powiem Wam, że kiedy wącham je, czuję maciejkę. Maciejkę taką tuż przed burzą, taki parny dzień. Jak się domyślacie, w składzie absolutnie maciejki nie ma. O jakim zapachu mówię? Będę sobie czytać, bo chociaż może z tej odlewki, którą dostałam od Wioletki. Pozdrawiam Cię, kochana. Ty zresztą wiesz, że moim pierwszym skojarzeniem właśnie była maciejka. Jest to Jeans Arthes Sultane l'eau Fatale w wersji wody perfumowanej. Taka, słuchajcie sobie, niepozorna tanioszka, przepiękny kolor z okropnym korkiem. Chyba. Bo słyszałam na temat tej zatyczki już mnóstwo różnych dziwnych historii, że to odpada, że to się nie trzyma, że nie wygląda zbyt dobrze. Może nie wygląda zbyt ciekawie, ale powiem Wam, że zapach naprawdę jest wart Waszej uwagi. Bo któż nie lubi maciejek? Któż nie lubi zapachu maciejek? <laughs> Ale ich tam nie ma, pamiętajcie. Za to jest cynamon, kmin, ylang ylang, jaśmin, benzoes, drzewo sandałowe i cedr. Kobieto, gdzie ty czujesz maciejki? Ano, moi drodzy, czuję. Zobaczcie, mam taką piękną, dużą odleweczkę i psiknę.
Słuchajcie, ja tutaj czuję Maciejkę. Maciejkę albo kokosik. Tak, ale bardziej Maciejkę. Dla mnie to jest Maciejka w czystej postaci. Wtedy, kiedy jest, mówię, ciepło i tak może delikatnie wiaterek podwiewa i one te kwiatki się tak ruszają. Dla mnie to jest Maciejka. Maciejka taką wieczorową porą. Piękny zapach, taki dosyć intensywny, dosyć duszący, przynajmniej na początku. U mnie tak 3-4 godziny trwa. No mówię, to jest ta naprawdę niska półka cenowa. Teraz zupełnie przypadkiem gdzieś tam mi mignęło na Notino bodajże za 29 zł. Słuchajcie, czemu się nie skusić i nie sprawdzić, czy to jest faktycznie Maciejka? Ja oczywiście Was do niczego nie namawiam, Wy sami zrobicie, co będziecie chcieli, tak jest przecież zresztą zawsze. Ale jeżeli kogoś kusi ta <laughs> Maciejka, którą ja czuję, której Wioleta nie czuje, a którą ja czuję, sprawdźcie koniecznie ten zapach, bo myślę, że może przyniesie Wam troszeczkę radości. Zwłaszcza kiedy się okaże, że ktoś z Waszych domowników podejdzie do doniczki i te maciejki po prostu obetnie równiutko nożyczkami. Jak się to stało w zeszłym roku. Ale nie wracajmy do przeszłości. Wróćmy do kolejnego zapachu. Jest to tym razem Nina Ricci i też w takiej odlewce ze sklepu Odlewnia Perfum. Pamiętacie ich? Pamiętacie? Mam nadzieję, że często korzystacie, bo ja tam do nich zaglądam. I jest to zapach, tamten był z 2016, tak jeszcze powiem. Ten jest z 2018, to jest woda perfumowana i posiada w sobie malinę, imbir, cytrynę, różowy pieprz, nuty morskie, róże, jaśmin, magnolię, karmel, wanilię, piżmo i ambrę. Tu przebitki, też piękny flakonik. No ja na razie mam tylko odlewkę. I tak się zastanawiałam, czy kupić sobie ten flakon, bo one w dosyć dobrych cenach krążą jeszcze. Ale nie wiem, dalej nie wiem, bo sam zapach, słuchajcie, bardzo mi się podoba. On mi tak troszkę, gdzieś tam troszeczkę, czasami mi przypomina Trussardi Donne. Nie wiem dlaczego, <laughs> ale tak jest. Ale to są dwa różne zupełnie zapachy. W każdym razie, może tutaj na rękę tym razem, bo szkoda. No, przypomina mi. Przypomina. W każdym razie bardzo lubię je nosić, ale mam wrażenie, że, no mówię, nie chcą na mnie zbyt długo trwać i zbyt dobrze projektować. Stąd te moje delikatne obawy co do zakupu całego flakonu, ale zapach jest naprawdę piękny. Jest bogaty, słodki, jednocześnie Orzeźwiający. Bardzo kojarzący się z latem. Zresztą wszystkie zapachy, o których Wam dzisiaj powiem, bardziej mi się chyba kojarzą z latem niż z wiosną, bo w każdym z nich wyczuwam taki parny, duszny vibe. Tak to powiem. No one mi się bardzo podobają, tylko mówię, u mnie one tak trochę nie chcą trwać. No i teraz prawdziwa, prawdziwa perełka, którą zakupiłam w mojej miejskiej perfumerii. Pozdrawiam Was, dziewczyny. Patrzę, stoi, stoi, patrzy na mnie ten flakonik. Mówię, niemożliwe, niemożliwe. Mają, moi drodzy, Roberto Cavalli Acqua. Oni mają, już mam teraz ja. Już mam teraz ja. Jest to woda toaletowa, która już nie jest produkowana, która ma, no, ceny dosyć, powiedzmy teraz już kosmiczne, ale mi się udało je dostać naprawdę bardzo atrakcyjnej i to po prostu byłby grzech, gdybym ich nie miała. Sam zapach jest również ciekawy z kilku względów. Po pierwsze, za każdym razem, kiedy je nakładam na siebie, odbieram je zupełnie inaczej. Nie wiem, o co chodzi, nie wiem, co się dzieje, ale one <laughs> zawsze inaczej są przeze mnie odbierane. W każdym razie posiadają w sobie nuty wodne, jaśmin, cytrynę, konwalię i piżmo. No i czegoż się można byłoby tutaj spodziewać? Ja jestem bardzo ciekawa, jak będzie dzisiaj na drugą rączkę, co? Widzicie ten tradycyjny flakonik. No już teraz wiem, że jest znowu inaczej. Tym razem bardziej czuję kwiatki, tak? Mhm. Konwalie. Konwalie i jaśmin. Ta cytrynka też jest. Powiem Wam, co wyczuwałam wcześniej. Znaczy za ostatnim razem, tak? Za ostatnim razem. Jak ja dzisiaj mówię? Słuchajcie, dzisiaj będę mówiła bardzo mało składnie, dlatego że mam ostatnie 2 tygodnie <laughs> domofon. Wracam. Już jestem z Wami. Pani kurier normalnie zawsze wchodzi. Tym razem jednak kazała mi zejść, znaczy kazała. Pofatygowałam się na dół.
Nie wiem, co tam jest w środku, przypuszczam, że jeden z prezentów dla Was. Niedługo będzie 2000 subskrypcji i ja już powoli zbieram. Tak, moi drodzy, dla Was zbieram rzeczy do rozdania. Rzeczy, no perfumy, no bo cóż innego mogłabym Wam podarować. W każdym razie wróćmy do Roberto Cavalli Acqua. Ostatnim razem on się na mnie układał dosyć dziwnie, ponieważ bardzo, bardzo sucho, tak trochę przypominał mi w wydźwięku szampon. Może dlatego, że jest tutaj piżmo. I w związku z tym, że ja mam problemy z moją śluzówką w nosie, zaczęłam odbierać ten zapach dosyć nieprzyjemnie. On po prostu sprawiał mi ból. Dlatego mówię, stoi, słuchajcie, sobie na półeczce, tak patrzy na mnie tęsknym wzrokiem, czy go psiknę, czy nie psiknę. No trochę już go, widzicie, wypsikałam. Dzisiaj wygląda na to, że będzie z nim wszystko w porządku, ale mówię, czasami on tak trochę inaczej, znaczy troszeczkę mnie zaskakuje, ponieważ zachowuje się inaczej na skórze. Dlatego wszystkie osoby, które mają Roberto Cavalli Acqua, tą piękną wodę toaletową, napiszcie mi proszę w komentarzach, czy Wy również macie takie wrażenia, czy one na Was pracują inaczej w zależności od, no właśnie, od czego. Czy one się układają inaczej, czy tylko ja mam z nimi to szczęście i nieszczęście, bo w sumie powiem Wam, nie wiem, czy one ze mną wobec tego zostaną, bo jeżeli coś sprawia ból, to chyba nie, to nie są moje klimaty, nie lubię. <laughs> Nie lubię takich rzeczy. No teraz jest wszystko w porządku. Nie wiem, naprawdę, słuchajcie, nie wiem, o co chodzi z tym zapachem. Co się takiego tutaj dzieje. No dobrze, Roberto Cavalli, jeżeli chodzi o parametry, mimo tego, że to jest woda toaletowa, 4-5 godzinek na mojej skórze, dosyć ładnie projektują również zapach taki postrzegany przeze mnie w klimatach bardzo letnich. I przechodzimy do mojego absolutnego ulubieńca. Co jakiś czas gdzieś tam Wam przemycałam takie informacje, że coś się u mnie pojawiło, coś, co mi się bardzo podoba i to jest jeden z tych zapachów. Mowa tutaj o marce Afnan i Rare Tiffany. Wiem, że <laughs> pojawił się już raz w filmie, w którym Przedstawiałam propozycję na Dzień Matki. Ja byłam święcie przekonana, że to zestawienie nagram dla Was wcześniej, ale jakoś tak się wszystko jakoś dziwnie poukładało, że tego nie zrobiłam. <laughs> No i ma ten swój debiucik tutaj. Nie będę się rozwodziła za bardzo na jego temat, ponieważ już troszeczkę się wypowiedziałam. Tutaj w opisie wrzucę Wam link do filmu, w którym mówię po raz pierwszy na temat Rare Tiffany. Jest to zapach dla mnie również zagadka. Zapach kameleon, który potrafi się różnie zachowywać na mojej skórze, czy też na ubraniach. Znalazłam na niego sposób. Był w pewnym momencie taki mały problem z trwałością, z projekcją, ale zrozumiałam dlaczego. Jego po prostu trzeba nałożyć troszeczkę więcej i on wtedy bez żadnego problemu utrzymuje się godzinami i ja go bardzo dobrze, mocno wyczuwam. Cóż on posiada w sobie? Nutki zapachowe oczywiście. Domofon zadzwonił, rzuciłam wszystkim, ale całe szczęście tym razem się otworzyło i nie musiałam kartkować. Rare Tiffany. Ylang ylang, jaśmin, róża, piżmo, drzewo sandałowe, wanilia, imbir, różowy pieprz. Zapach absolutnie dla mnie przepiękny. Wiem, że już wiem, że nie każdej z Was on się podoba. Więcej flaszek dla mnie. Tak się śmieję trochę. Piękne. Dla mnie one są przepiękne. Bardzo się lubimy i to mogłaby być dla mnie spokojnie sygnaturka. Uwielbiam go. Uwielbiam go, słuchajcie, po domu. Uwielbiam go zakładać do pracy, uwielbiam zakładać go do spania, uwielbiam. Nie mogę się z nim rozstać. Zobaczcie. Zużycie również mamy tutaj całkiem spore. To był mój zajączkowy prezent świąteczny, więc już trochę one u mnie są. Sprawdziłam je w różnych warunkach, stąd te moje przemyślenia dotyczące aplikacji, trwałości, projekcji. Tak to, słuchajcie, wygląda. I to jest zapach, który z całą pewnością lubi ciepło Waszej skóry, Waszego ciała. Dobrze je nakładać w takie miejsca, gdzie one tej ciepłoty dostaną. Myślę, że też będą ładnie pracowały w takie cieplejsze dni. Czekam na takie okazje. No, znowu się zrobiło zimno i mało ciekawie. I na razie on stoi sobie na półeczce, sięgam po coś innego, za chwilę Wam pokażę po co. W każdym razie Rare Tiffany, naprawdę przepiękne, w dosyć, mogę powiedzieć, chyba dobrej cenie. Myślę, że tutaj wszystko jest Świetnie dobrane. Opakowanie, zawartość, cena, parametry, wszystko pięknie, ładnie, idealnie. Dla mnie przynajmniej współgra ze sobą. Przyjrzyjcie im się. Możecie być zachwyceni tak jak ja. Choć niekoniecznie, bo mówię, to jest zapach dosyć, dosyć specyficzny, dla mnie bardzo, bardzo tropikalny, ale jednocześnie też elegancki. No dobrze, mówiłam, obiecałam sobie, że nie będę się na ich temat za bardzo rozwodzić, bo przecież już mówiłam <laughs> i pewnie nieraz się jeszcze u mnie pojawi, także miejcie oko na tego gagatka. No i teraz flakon. Flakon, który dostałam od Moniki. Mua! Dziewczyno, jak ja Ci za nie dziękuję! Bardzo Ci dziękuję. Jest to, słuchajcie, Angel L'Eau Croisiere. Dostałam ten flakon od Moniki. Mogę powiedzieć nazwisko? Czy nie? W każdym razie ci z Was, którzy są stałymi bywalcami na moim kanale, wiedzą, o jaką Monikę chodzi. I Moniczko, Ty mi sprawiłaś taką przyjemność tym flakonikiem. Ja myślałam, że Chloe Nomad to będzie szczyt szczytów, ale tutaj my się tak bardzo lubimy, że tutaj też już całkiem niezłe zużycie mamy. Słuchajcie, to jest mój ulubiony zapach, który uwielbiam nakładać na piżamę, kiedy idę spać. Wiem, może mało romantycznie, <laughs> ale uwielbiam. On jest taki piękny, taki otulający, taki idealnie wpasowujący się w te właśnie moje klimaty wieczorne, że my się nie możemy rozstać. Za każdym razem, gdy idę spać, psiku, psiku na piżamku, czy koszulkę, nieważne co tam zakładam, pięknie pachnie. Działa na mnie bardzo tak kojąco, otulająco, uspokajająco. Do pracy również go nakładam, żeby nie było, że tylko na domówce siedzi biedak i nie mogę się nim pochwalić w świecie. Jest, bywa ze mną, jest rozpoznawany i jest lubiany. I też często słyszę komplementy, gdy go mam nałożonego, czy nałożony. W każdym razie jest to woda z 2020 roku, właśnie, to jest woda perfumowana czy toaletowa? Chyba toaletowa, dokładnie. Jest to woda toaletowa z 2020 roku, nektar figowy, pralina, paczula, wanilia, magnolia. I ja zrobię to tutaj przy Was, a co? Na włosy, tak jak lubię.
Pięknota. Dla mnie to jest absolutna pięknota. I gdy będę robiła <laughs> zestawienia ulubieńców maja, to musicie już wiedzieć, że te dwa na pewno się tam pojawią, bo ja po prostu kocham, uwielbiam. Bardzo lubię je nosić. Piękne, tropikalne. Zresztą wiecie, że te Angele w wersji wody toaletowej wychodzą tutaj. I teraz mi słowo uciekło. Chciałam powiedzieć seryjnie, to nie jest to słowo. Oczywiście, że to nie jest to słowo. Są to limitki, edycje limitowane, co roku co innego mamy, 2020 rok. Czaiłam się na nie, ale nie byłam do końca przekonana, czy powinnam je mieć. Ale kiedy dostałam flakon i nałożyłam je sobie z flakonu, wiedziałam, że my się polubimy. I będziemy się lubić do ostatniej kropelki, coś tak czuję. No szkoda, że coraz trudniej je dostać. Nie wiem, czy nie będzie tutaj kolejnego opakowania, bo <laughs> Iced Star też próbowałam, nawet chyba miałam zamiar je sobie sprezentować jako prezent urodzinowy, tylko że one na mnie nie chciały trwać, a bardzo lubię pina coladę, ananasa, kokosika, po prostu uwielbiam te klimaty. Te na mnie trwają bardzo dobrze. O dziwo jest to woda toaletowa, ale ja i one przetrwamy ze sobą, słuchajcie, 12 godzin bez żadnego problemu, więc myślę, że to jest niezły sukces i to jest coś znaczącego, woda toaletowa. Dobrze. Dzisiaj jestem w takim trochę gadającym nastroju, taka zdziebko zmęczona całymi tymi 2 tygodniami, bo mówiłam, chyba zaczęłam, nie wiem czy skończyłam, że miałam okropne 2 tygodnie, takie bardzo intensywne, do tego pełne bólu głowy, nic szczególnego, ale na perfumy miałam ochotę. No i również teraz przejdę do kolejnego flakonu. Miałam odlewkę, ale zakończyło się zakupem flakonu, tak. Armaf Niche Peridot. Piękna, zielona tuberoza. Piękna zielona tuberoza. Taka trochę dzika. Psiknę je sobie tutaj. Zaraz wam powiem nutki. Dzika, lekko gorzka, no cudna. Nie jest to zapach, bo jak słyszycie tuberoza, to myślicie może My Way. Nie, to jest inny rodzaj tuberozy. Tak ciutkę, ciutkę przypomina, ale tak tylko troszeczkę. Bardziej to wchodzi w klimat tej panny, o której za chwileczkę powiem.
Bardzo świeży, bardzo taki nieoczywisty, też z dobrymi parametrami i ma w sobie gorzką pomarańczę, mandarynkę, różowy pieprz, petit grain, tuberozę, jaśmin, ylang ylang, wiciokrzew, benzoes, wanilię, nuty drzewne i paczule. I w związku z tym, że również na ich temat się wypowiadałam, teraz muszę się troszeczkę streścić, bo nie chcę, żeby ten film był za długi, ja już widzę, że trochę przeginam <laughs> z tym moim opowiadaniem. Również Wam wrzucę w opis link, gdzie na ich temat mówię. Nie używałam ich zbyt często, bo też całkiem niedawno je dostałam. Ponoszę, posprawdzam w różnych warunkach atmosferycznych i w różnych sytuacjach i powiem Wam coś więcej na ich temat pewnie za jakiś czas. No i tak. Wystrzeliłam z tą aurą od Muglera, tak? Wystrzeliłam, wystrzeliłam, a to dlatego, że już się nie mogę doczekać, kiedy będę jej używać, bo ją też bardzo lubię. Aura Zielone Serduszko, wersja wody perfumowanej. Zapach z 2017 roku i posiada w sobie liść rabarbaru, bergamotkę, nuty zielone, kwiat pomarańczy, ylang ylang, gruszkę, wanilię bourbon, drzewo sandałowe i kumarynę. Na ich temat również nakręciłam filmik, również Wam wrzucę w opis. Zobaczycie sobie, cóż takiego mówiłam. Teraz tylko sobie psiknę w powietrze. Bardzo dziwny zapach, mający swoich zagorzałych zwolenników i zagorzałych przeciwników. Ja należę do tych pierwszych, uwielbiam. Początek jest dosyć dziwny, ale jeżeli przeżyjecie pierwsze 15 minut, wtedy już jest naprawdę pięknie i przyjemnie. I właśnie po tych 15 minutach do samego końca lubię aurę najbardziej. Też nie mogę się doczekać, kiedy będę ją nosiła. Powiem Wam, że od kilku tygodni zerkam tęsknię na ten flakonik. Flakonik ciągle jest zamknięty w kartoniku, w szufladzie. I tak się zastanawiam, czy to już teraz, czy to już jest ten moment, czy mogę ją wyciągnąć, czy już mogę. Mało tego, dzisiaj miałam taki dosyć wyjątkowy dzień i się zastanawiałam, czy ich na siebie nie nałożyć, ale trzeba się liczyć z otoczeniem i z odskakującym statywem. Coś mi się wydaje, że trzeba będzie go niestety wymienić, bo od czasu do czasu robi mi takie psikusy i słuchajcie, wyrzucę ten mój sprzęt w przestrzeń. Potem muszę łapać i się zastanawiam, czy statyw, czy sprzęt do nagrywania.
No, takie małe, słuchajcie, drobne niedogodności, które spotykają chyba wszystkich, którzy nagrywają filmy. Filmiki, nazwijcie to jak chcecie. No dobrze. Żeby tutaj już, wiecie, nie rozciągać tego filmu za bardzo w czasie, bo i tak jest długaśny, będzie montowany z kilku części. <laughs> Tak się akurat dzisiaj zdarzyło. Powiem Wam, że te niebiesko-zielone pięknoty bardzo mi się podobają. Bardzo mi się podobają, nie mogę się doczekać, kiedy zacznę je już nosić tak naprawdę, naprawdę, na poważnie. Ślicznie się prezentują. Pasują do koloru moich oczu. Dobrze, Aga, zanim Ty zaczniesz gadać jeszcze jakieś większe głupoty, po prostu dziewczyna skończ. Pożegnaj się, zaproś na kolejny odcinek. <laughs> Pozdrawiam Was. Do usłyszenia następnym razem. Napiszcie mi w komentarzach, czy są wśród tych propozycji, o których Wam dzisiaj powiedziałam, jacyś Wasi ulubieńcy, czy może są takie, których nie znosicie. W każdym razie w jednym i w drugim przypadku napiszcie dlaczego. Podajcie powody, bo to znacznie ułatwia innym podjęcie decyzji, czy kupić, czy nie kupić, czy sprawdzić, czy nie sprawdzić. Jeżeli znacie jakieś inne perfumy, wody toaletowe, wody perfumowane, olejki, co tam chcecie, w tej kolorystyce zielono-niebieskiej, które nadają się na wiosnę i na lato, również napiszcie mi koniecznie w komentarzu. Pozdrawiam, a ja teraz zabieram się za otwieranie paczki, sprawdzam, co to dla mnie do Was przyszło. Pa! Hej!